Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy testować mój przyszły produkt, a są to lody. Wiem, że jest dopiero styczeń i nie jest to odpowiedni czas na tworzenie lodów, ale właśnie tak wygląda tworzenie produktów. W zimę myśli się o tym, co będzie w lato, a w lato myśli się o tym, co będzie w zimę. Dlatego przetestujemy dzisiaj różne smaki, zobaczymy, czy mi w ogóle podobają się lody i czy chciałabym, żeby one były moim produktem, a sprawdzą to dzisiaj trzy kategorie.
Okay, let's go.
Naszym pierwszym challenge'em będzie złapanie produktów w minutę, jedynie minutę w sklepie, więc będę musiała się postarać i wykazać naprawdę szybkim myśleniem w owym sklepie. Drugą naszą kategorią będzie kolor. Będziemy mogli w sklepie wybrać produkty tylko o danym kolorze, który wylosuje nam koło fortuny. I trzecia kategoria, trochę jak w Pizza Challenge, będziemy mieli koperty, z których wylosuję jakieś dziwne produkty i zobaczymy, czy będę potrafiła stworzyć z tego jakąś fajną mieszankę. Wybraliśmy się właśnie do Żabki i tutaj kupimy sobie produkty tylko w jedną minutę. Start! Dobra, na pewno jakąś śmietankę muszę wziąć i coś słodkiego. Dobra, niech będzie jakieś czekoladowe mleko, może jakieś coś słodkiego bym chciała. Jezus Maria, czy tu są takie rzeczy, same twarogi. Kinder Delice to, o, jakiś Milky Way snack, wezmę mleko też na wszelki wypadek, jakby mi się miało przydać. Nutellę. Będą takie słodkie te lody. Dobra, mamy herbatniki. Może bym wzięła draże marynarze? Ej, dobra, myślę, że koniec czasu, lecimy zapłacić. Oto nasze minutowe łupy. Myślę, że jak na minutę to poszło mi całkiem dobrze. Musimy teraz sobie to wszystko porozdrabniać jakoś, żeby wrzucić do naszej maszyny. Ej, myślę, że to mogą wyjść naprawdę pyszne lody. Będą mocno czekoladowe. To się bardzo łatwo rozwala, wbrew pozorom. I do maszyny. Drugi batonik, w ogóle takiego jeszcze nie widziałam Milky Way batonika, więc to też będzie pierwsza moja styczność z nim. O, ten jest dosyć cięższy do rozbijania. Pragnę tylko przypomnieć, że ja nie jestem mistrzem kuchni, więc to wszystko, co robię tutaj, nie jest profesjonalne. Siup. Ostatni batonik, który nam tutaj został, on jest z orzechami. To był całkiem dobry ruch z mojej strony, żeby go wziąć. I do maszyny. Jeśli to wyjdzie i to będzie smaczne, to uważam, że jestem mistrzem. I wtedy na stówę robię produkt lodowy. Myślę, że możemy teraz pokruszyć trochę biszkopcików. Fajnie, jakby one były taką posypką jakby, żeby były takie kawałeczki herbatników. Uwaga!
To idzie lepiej niż się spodziewałam. Wyszły jednak giga zmielone. Czy ja wyglądam teraz jak profesjonalna kucharka?
Oczywiście, że tak.
Najbardziej satisfying moment, czyli taką wielką łychę Nutelli tam wrzucę. Wygląda to legitnie, nie? Mamy Nutellę. Dodam jeszcze trochę draży marynarzy, ale nie dużo. Taką garsteczkę. Naprawdę nie chcę, żeby to było takie turbo słodkie, ale wszystko, co tu mamy, jest słodkie. To też teraz wygląda mega smacznie. Boże, to będą najpyszniejsze lody na całym świecie! Na całym świecie! No, prawie. Dodajemy mleko czekoladowe i później w zależności od tego, jak dużo będzie potrzeba jeszcze mleka, to dodamy sobie to zwykłe mleko mleczne. Wygląda jak gigażyk teraz. I dodamy dosłownie odrobinę dużego mleka.
<laughs> Yeah, boy.
Ej, czuję się, jakbym robiła jakiś tutorial po prostu. Myślę, że możecie sobie odtworzyć te lody w domu, jeśli macie taką maszynę. Nasza mikstura gotowa! Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Na razie w środku nie wygląda to zbyt apetycznie. Teraz temu trzeba dać trochę czasu. Te lody muszą się zmrozić i zobaczymy, jak wyjdzie efekt końcowy. Bo teraz... Jezus Maria, jak to strzeliło we mnie. Okej. 3, 2, 1. Czemu to nie działa? O nie! Jakby w środku było za dużo rzeczy. Czemu to się nie chce obracać? O nie! Zepsułam! Maciek! Maciej, zepsułam.
Co zepsułaś?
Nie działa.
Co chcesz zrobić?
No nie kręci się.
Aha, nie kręci się. A co narobiłaś? Nawaliłaś za dużo rzeczy?
No tak, o. A w ogóle jakby nie da się tego wyjąć.
No, bardzo ciekawe, że się nie da. Bo nawaliłaś tutaj gruzu, więc on blokuje to śmigło.
No to trzeba to wymieszać.
Nie wymieszać.
Najpierw to miseczkę.
To się nie uda, znowu to zablokujesz i znowu będę musiał tutaj przechodzić. Nie ma takiej opcji, żeby to się udało.
Spróbujmy. Bo jak nie, to nie zrobię lodów na lato.
Dobrze. Po prostu musisz zrobić z pomyślunkiem, żeby nie wkładać tak gruzu, który zablokuje to, nie?
No ale to kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał, że czekolada i orzechy zablokują <laughs> śmigło? Nikt by się nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał!
No nie, no nawaliłaś tyle gruzu, że aż ci słabo się robi, jak to widzę. No nie, no nie mogło się zablokować, nie ma opcji, żeby to się zablokowało wtedy. Jak tak patrzę, to nie ma najdrobniejszej szansy, że się zablokuje.
Przepraszam! Bez przesady, aż tak dużo nie ma.
Dobrze, że nie nasypałaś tam piachu, bo <laughs> to też mogłoby pomóc.
Ej, ale na dole już się lody zrobiły!
Mega lodziarnia tutaj się dzieje. Wycofaj się z tego, co robisz, bo tu narobiłeś takiego gruzu, że to...
Ale to co ja mam się wycofać? Nie, nie mogę.
Wycofaj się z tego loda. Inny lód.
Nie, nie mogę!
Śmietana z sokiem malinowym na początek. To bym spróbował na początek.
Pies już.
Nie mów, że ty nawaliłaś tych draży marynarzy tam jeszcze.
Nie.
Jak zablokować maszynę w dwóch krokach? Krok pierwszy. Nasyp tam orzechów. Krok drugi, <laughs> a w trzech krokach. Krok drugi, nawal tam czekolady. Krok trzeci, pokrój draże marynarze.
Nie pokroiłam, tylko rozmiotłam.
No i gratuluję, i tego nam ci było trzeba właśnie. Ja pierdzie.
To nie wina czekolady! To wina lodu na ścianach.
Proszę, oto twój lód. Tylko czy to jest lód naprawdę?
Smakuje jak woda. I teraz co, mam to wlać wszystko z powrotem?
No nie, tego już nie wlewaj.
To chociaż połowę, muszę zrobić te lody.
Dobrze. Teraz dopatrzę, to się chyba uda.
<laughs> Żebyś się nie zdziwił.
No ale że się kręci, to wiemy.
O to chodzi, żeby się kręciło. Maszyna już działa, udało się zażegnać kryzys, więc teraz zostawiamy ją na trochę, żeby lody się zmroziły. I nie odkręcaj tego! No i widzisz, i kapie.
Odkręciłem, nic się nie stało.
Maciejo!
No i co to robi? Co robię złego?
Jezu!
<laughs> Nic złego nie zrobiłem, nic nawet nie wyleciało prawie.
Zostawiamy to na chwilę, żeby się całe zmroziło i zobaczymy, jak wyszły nasze lody. Maciejo! Halo lody, jesteście tam? Chyba zbytnio się zmroziły. Leci coś? No nie wytrzymam. Próba. Czekoladowe, jak się można było spodziewać. Czuć te orzechy z Maxi Kinga bardzo mocno i czuć tą też taką białą piankę w środku Maxi Kinga. Ogólnie uważam, że te lody po prostu smakują jak Maxi King. Nie czuć na przykład w ogóle draży marynarzy, dlatego może, że po prostu było ich za mało, ale nie mają też takiego mocno mlecznego smaku, chociaż dodałam dużo mleka na sam koniec, to te batoniki jednak zdecydowanie przewyższyły. No i ten lód smakuje po prostu batonikowo. I ogólnie pierwszy challenge uważam za zaliczony.
Dop, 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 yes, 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 dip, stibidi, dip.
Musimy oczywiście wylosować, jakiego koloru rzeczy będę musiała kupić, więc lecimy. I czy to będą? Nie. Fioletowe rzeczy. Są borówki. One nie są takie do końca fioletowe, ale myślę, że można to zaliczyć. Fioletowe rodzynki. To może wyjść obrzydliwie. Spróbujmy.
Fioletowy barwnik spożywczy.
Zarąbisty pomysł. Wydaje mi się, że czerwony i niebieski to jest fioletowy. Zobaczymy.
To jest fioletowy.
To jest fioletowy.
To jest fioletowy. Może to wymienimy na to po prostu, wtedy będzie bardziej słodkie.
Wtedy będzie bardziej czarne <laughs> niż fioletowe.
Ale mamy barwnik spożywczy. Dobra, wymieniam to. Fioletowe rzeczy. Wzięliśmy trochę za mało rzeczy płynnych, w sensie mamy ten soczek, natomiast on jest giga słodki. Te lody mogą wyjść po prostu przesłodzone. Myślę, że zaczniemy sobie właśnie od tego syropu, żeby go trochę dodać i żeby maszyna tym razem nam się nie zatkała. Wlałam tak tyle buteleczki. Teraz muszę rozgnieść trochę borówek. Borówki się nie gniotą tak łatwo, jak myślałam, że to robią. I trochę się obawiam tych skórek, czy one nam nie zblokują jednak. <laughs> Dostałam prosto w twarz. W ogóle zauważyłam, że nie umiem mówić po kuchennemu. Brakuje mi słów. Ma być rozgnieciona, to mówię roztrzęsiona albo coś takiego. Nie wiem, czy jest to najlepszy pomysł, ale znalazłam też takie fioletowe mleko słodzone. Dodamy troszkę mleczka, to właśnie będzie takie owoce jakby w czekoladzie. Myślę, że to może dobrze zrobić. Tylko ta słodkość mnie teraz martwi. Barwniki, żeby nasza cała masa wyszła fioletowa, bo jak na razie jest mocno ciemna po prostu. To dodamy sobie barwników. O, mega gęsty jest ten barwnik. Ile się dodaje barwnika?
No dosłownie kropelka.
Tak? To ja dam trochę więcej.
Dodałaś mega dużo.
<laughs> Tyle styknie. Let's go z czerwonym. Mleczko. Chyba muszę trochę dodać jeszcze niebieskiego barwnika. Jest taki fioletowy, ale bardziej fioletowo-różowawy, bym powiedziała. O!
O, ulało się.
No, troszeczkę. No ten barwnik tak średnio zmienił kolor tego, szczerze wam powiem. Mimo że dodałam go mega dużo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I start! Mamy gotowe nasze fioletowe lody i zobaczcie, wyszły naprawdę fioletowe. Po zmrożeniu stały się totalnie bardziej niebieskie. Dodamy jeszcze teraz naszych rodzynek, tak jak obiecałam. Rodzynki nie są do końca fioletowe, ale spróbujmy. I uwaga, czy będzie za słodko? Coś czuję, że będzie za słodko. Może trochę pod koniec są za słodkie. Te smakują mi jeszcze bardziej niż te pierwsze. Naprawdę wyszedł taki z nich sorbetowy lód. Czuć faktycznie trochę mleko, ale jakoś nie mocno. Sok skondensowany dał bardzo fajny aromat. Są totalnie przepyszne. 10 na 10. I drugie wyzwanie zaliczone.
Trrr, sztibidi dop, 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 yes, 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 dip, stibidi dip.
Przechodzimy do challenge'u numer 3 i tego akurat boję się najbardziej, bo nie mam żadnej kontroli nad tym, jak ten challenge się potoczy. Tutaj macie listę składników, jakie rzeczy znajdują się w kopertach, a ja wybiorę z nich 4 składniki do moich lodów. Ja nie wiem, co tam jest z tyłu, w sensie wiem, jakie są rzeczy, ale nie wiem, jak są popakowane, więc wybieram numer 1. Nie wiem, co to może być, tak szczerze mówiąc. 3, to coś małego. 7. Moim marzeniem jest nie wylosować łososia. Ja tych lodów po prostu <laughs> nie zjem, jeśli będzie w nich łosoś. Niech będzie może 6. Nasze lody w challenge'u numer 3 będą składały się z brokatu, jadalnego brokatu, więc będą to na pewno świecące lody. O nie! <laughs> Z cukierków lodowych. Tu wyczułam dość spory problem z tym, jak je rozkruszyć tak, żeby nasza maszyna się nie zablokowała. Będzie galaretka. Bardzo mnie to przeraża, dlatego że nie mamy jeszcze ani jednej płynnej rzeczy. Natomiast podejrzewam bardzo konkretnie, co jest w numerze 7, bo pamiętam, że była jedna rzecz taka dosyć ciężka i niewymiarowa, więc będzie to, tak, sok pomidorowy. Nienawidzę soku pomidorowego, zżygam się po prostu. Mamy składniki na nasze lody. Ja teraz wszystko to wymieszam w naszej miseczce, spróbuję rozbić jakoś cukierki, no i później przelejemy to do naszej maszyny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwie poprzednie próby były naprawdę smaczne, więc liczę, że jakoś, nie wiem jak, ale jakoś się to uda. Jezu, nie mogę po prostu, bo one nie pachną źle, ale czuję ten przebijający się zapach pomidora. Nie przepadam za pomidorem ogólnie. Może ja się zżygam, jak tego spróbuję. Testuję, może będą pyszne, może zrobię lody pomidorowe na wakacje. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu. Nie, tu Jezu, się zżygam. Dobra, go. Mam ciarki. Aż z obrzydzenia i się popłakałam troszeczkę. <laughs> Obrzydliwe. Nie czuć tak mocno tego pomidora, czuć mocno galaretkę. I właśnie to połączenie tego owocu z tym posmakiem pomidora jest obrzydliwe.
Moi drodzy, trzeci challenge jest absolutnie niezaliczony. Te lody wyszły obrzydliwe. Ten sok pomidorowy wszystko zepsuł. Połączenie soku pomidorowego razem z galaretką jest najgorszym połączeniem, jakie jadłam w życiu. Więc tym lodom dziękujemy. Wciąż mamy dwa zaliczone na jeden niezaliczony, więc sądzę, że mogłabym być dobrą twórczynią lodów. Dajcie znać w komentarzu i przez zostawienie łapeczki w górę, jeśli chcecie, żeby lody pojawiły się w te wakacje, lody julkowo-żugajkowe. Może nawet udałoby się je wprowadzić do sieciówek. No na pewno by się to trzeba było zrobić, bo inaczej jakby je dostarczyć. Ja się będę starać, żeby do tego doszło, a tymczasem dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Odłożę już te obrzydliwe lody. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ogólnie ta maszyna jest bardziej, myślę, taką zabawką. Dużo bardziej podobała mi się maszyna do lodów, którą testowaliśmy w odcinku z Dominikiem. Tutaj zostawiam Wam kartę, jeśli skończycie oglądać ten odcinek, a tamtego jeszcze nie widzieliście, to obejrzcie koniecznie. Buziaczki i do zobaczenia.